Dzień dobry, cześć i czołem, Maciej Kozubik, Grupa Kozubik i Partnerzy, Twój coach i trener biznesu i dzisiaj Ci opowiem na temat drugiego, drugiego etapu pracy w związku z przygotowywaniem kursu z zakresu pozyskiwania klientów. Już się pojawiły pierwsze sugestie dotyczące tego, co się powinno w tym kursie znaleźć, a mianowicie kwestie związane z RODO, kwestie związane z ustawą prawo telekomunikacyjne, czyli pewne informacje związane z tym, jak można prowadzić działania w zakresie cold mailingu i cold callingu. Powiem Ci tyle, że artykuł sto siedemdziesiąty drugi prawa telekomunikacyjne dość mocno to reguluje i trzeba mieć świadomość, że pewne działania w Polsce są niezgodne z prawem, ale oczywiście o tym już będę mówił w trakcie kursu z pozyskiwania klientów. To są sugestie od ludzi, którzy, którzy oglądali, słuchali ostatnie nagrania. A dzisiaj czym się zajmiemy? Dzisiaj zajmiemy się mapą zakupową. Mapa zakupowa to taki dość istotny element, nad którym właśnie pracuję. No i co się, co się pojawi w, w kursie w pozyskiwania klientów właśnie w tej części dotyczącej mapy zakupowej. CustomerJourney Map, bo tak to się z angielskiego nazywa, po polsku mapa zakupowa i oczywiście będziemy mówili o tym, co to jest mapa zakupowa. Oczywiście w uproszczeniu powiem Ci, co to jest. To jest taki, co należy zrobić, żeby kupić i co robi klient, żeby kupić, kupił, w zależności od tego, mm, jaki produkt kupuje. Oczywiście ta mapa zakupowa nie dotyczy tylko i wyłącznie działań online, ale dotyczy również działań offline'owych. I oczywiście, co ważne, my jako sprzedawcy czy właściciele firm musimy w tych miejscach, gdzie klient będzie się pojawiał, również musimy się pojawić i pomóc mu podjąć decyzję po to, żeby był w ogóle zadowolony. No i oczywiście, co to jest mapa, to jest dość istotny element, będziemy, będę to tłumaczyć. Po co jest mapa zakupowa? No i oczywiście takich elementów jest sporo. Będzie, będę mówił na temat celów tworzenia mapy zakupowej i takich celów jest pięć, korzyści wynikających ze stworzenia mapy zakupowych i takich korzyści jest cztery. Potem jak tą mapę zakupową tworzyć, będę mówił na temat w ogóle ścieżki zakupowej klienta według Kotlera, czyli troszeczkę pójdziemy od strony klienta, bo to bardzo ważne. Takich elementów według Kotlera jest pięć. Pięć również jest kroków mapy zakupowej, czyli jak krok po kroku będziemy to robili, wskazówki dotyczące przygotowania, takich dobrych praktyk, jakie kroki należy wykonać, aby stworzyć tą mapę, czyli z jednej strony już wiesz, jaka jest ścieżka, jak mapa krok po kroku powinna wyglądać, teraz to przekujemy na konkretne, konkretne elementy i oczywiście skorzystamy z czegoś, co się nazywa kanwą projektowania doświadczenia. W związku z czym już przełożysz to konkretnie, co wiesz, co myślisz, e, jakie masz już e, wiedzę, doświadczenia, swoje pomysły, może jakąś hipotezę na konkretny element i bardzo ważne, e, w tym całym procesie jest wdrożenie tego w życie. I oczywiście o wdrożeniu też, też będzie mowa. Customer Experience Map, a realna wędrówka użytkownika na stronie. Odniesie, odniosę się tutaj troszeczkę do kwestii Google'a. Google nam dostarcza w swojej analityce bardzo fajną użyteczność, a mianowicie jesteśmy w stanie zobaczyć, jak ktoś nam się porusza po stronie. I, i tu się odniosę do tego właśnie, no to jest jeden z prostszych sposobów zobaczenia, co się dzieje na naszych stronach. No i oczywiście typowe błędy mapy zakupowej klienta. Takich typowych błędów jest osiem. Warto, warto je brać pod uwagę. No i oczywiście na, na samym końcu pojawi się kwestia podsumowania i spięcia tego wszystkiego w całość. Nie? A jak mówimy o spięciu w całość, to pojawi się również zadanie domowe, ale zadanie domowe będzie tak jak poprzednio składać się z dwóch zadań. Będzie zadanie proste do wykonania, do którego Cię zaproszę od razu. Jeśli uznasz, że ono jest niewystarczające, to będzie również zadanie bardziej rozbudowane i coś jeszcze będzie prośba z mojej strony, która bardzo Ci pomoże już w procesie działania, aby coś sobie zaplanować w kalendarzu na najbliższe kilka tygodni, a może miesięcy. Moi drodzy, dziękuję Wam za wysłuchanie, zobaczenie tego nagrania. Jeśli macie pytania dotyczące mapy zakupowej, czy też pytania dotyczące kursu z zakresu pozyskiwania klienta, to oczywiście zachęcam do tego, żeby zostawić komentarz pod tym nagraniem, polubić, udostępnić. Pamiętaj o tym, że to szkolenie, ten kurs jest dla Was, w związku z czym Wasze sugestie odgrywają ważną rolę. Polub, udostępnij, zostaw komentarz. To jest coś, dzięki czemu będę mógł dotrzeć z tą informacją do większej grupy. Pomożesz mi z tym, a oczywiście szkolenie też będzie dostosowane dzięki temu do Twoich potrzeb. Dzięki Ci bardzo, życzę Ci miłego weekendu, bo dzisiaj piątek. Za oknem pada. Sporo roboty jeszcze dzisiaj przede mną, ale pamiętaj, że warto też pomyśleć o treningu, niezależnie od tego, jak się czujesz, bo trening to taki element, który pompuje energię i daje nam siłę do, do lepszego działania. Pozdro, na razie, cześć, hej!